Zabawka jojo składa się z trzech krążków sklejonych ze sobą. Dwa krążki o dużych, tych samych promieniach na zewnątrz, a wewnątrz nich znajduje się krążek o mniejszym promieniu. Taki ciekawy, charakterystyczny przykład szpulki. Mamy podany mas, podane masy tych krążków zewnętrznych, masę krążka wewnętrznego i promienie. Otóż ten wewnętrzny krążek ma promień R małe, a te dwa zewnętrzne mają promień R duże. Jakie siły działają? Na jojo działa jego ciężar Q, M G, oraz siła napięcia nici. Jojo napina nić, działając na nie siłą N, a nitka przykłada do małego krążka siłę przeciwnie zwróconą pionowo w górę N, równą temuż napięciu. Najpierw obliczmy sobie moment bezwładności tej bryły, jaka powstała po sklejeniu krążków. Bryła ta posiada moment bezwładności. Moment bezwładności jest wielkością skalarną, więc jeśli poznamy momenty bezwładności poszczególnych krążków, to moment bezwładności bryły będzie sumą. I tak, moment bezwładności małego krążka, masa R do kwadratu jedna druga. Podstawiam, znajduję wartość. Moment bezwładności dużego krążka, też masa, ale masa duża, R duże w kwadracie. No i to, co powiedziałem, moment bezwładności bryły jest sumą momentów jednego momentu bezwładności tego krążka wewnątrz małego i dwóch zewnętrznych. Piszemy dwa dynamiczne równania ruchu. Pierwsze dynamiczne równanie ruchu obrotowego. Moment bezwładności razy przyspieszenie kątowe, które jest równe A dzielone przez R małe. Dlaczego przez R małe? Bo moment siły, który powoduje obrót krążka, to jest moment siły N. Moment siły Q jest równy zero, ponieważ jej kierunek przechodzi przez środek obrotu krążka i yy, ramię takiej siły jest równe zero. I dynamiczne równanie ruchu postępowego. M razy A równa się siła wypadkowa. M w nawiasie całej bryły, ciężar minus napięcie N.
Dynamiczne równanie ruchu, czyli druga zasada dynamiki zapisana w postaci M, M razy A równa się siła wypadkowa. Rozwiązujemy ten układ równań. Z pierwszego wyznaczamy N, wstawiamy do drugiego i zobacz, z dwóch stron mamy wyrażenia z przyspieszeniem liniowym A. To z prawej strony, strony przenieśmy na lewo. Jedna, jeden dzielone przez R kwadrat zjawi się pod y, nawiasem i otrzymamy przyspiesz-, na przyspieszenie liniowe taki wzór. Przyspieszenie kątowe jest to stosunek odpowiednio A do R. Do R małe. Ktoś może spytać, a dlaczego nie do R duże? A no, bo moment siły rozpatrujemy, którego ramię jest równe R małe. Dlatego we wzorze tym występuje właśnie R małe.